Co kupuję w galerii? Kupiłam sobie, a ja właśnie z głosem. Kupiłam sobie ten bronzer za 60 zł. To, o, to jest bronzer. A to jest rozświetlacz, więc super. Mi się przyda. Rozświetlacz. Lecimy do Bershki i ja nie mam zamiaru kupować żadnych spodni, mam zamiar kupić sobie może, nie wiem, jakąś bluzkę. I teraz już więcej. Co jeszcze weźmiemy? Glamour. Czekaj, ja tyle chyba biorę.
O, tak, jeszcze pani, bierzemy jeszcze to. Ale fajne. Idziemy. Ej, a chciałbyś to można do jednego, czy trzeba do kilku? Jak do kilku, to...
To ja już wyjdę. Ale tylko wyjdę. Teraz idziemy na obiad. Kupiłam też sobie taki balsam do ciała. Nadaje złoto-srebrny blask. Wygląda tak. Ogólnie to ja teraz idę powoli spać, ale to mi się bardzo podoba. No, ma takie drobinki świecące. Hejka, mamy teraz drugi dzień i pokażę wam, co kupiłam z tych wszystkich kosmetyków. Dobra, pierwszą rzeczą jest taka konturówka z Wibo. Podoba mi się jej bardzo kolor. Jest taki brązowy. Kolejną rzecz, którą kupiłam, to jest maskara brązowa, bo na przykład jak robię sobie taki no niemocny make-up, to ona mi właśnie pasuje bardzo. Kolejna rzecz to jest róż i on jest w takim puszku, bo mi się kończy róż. Też wam go polecam, bo już go trochę użyłam. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, to jest żel do brwi i do włosów. Jest wodoodporny i starczy mi no myślę, że na 2 lata spokojnie. Kupiłam sobie też tą szczoteczkę, bo moja mi się zepsuła, więc już go używałam. I chyba ostatnią rzeczą, którą kupiłam, no to jest bronzer i rozświetlacz w sticku, bo bronzera nawet nie miałam już wcześniej. Ale mam to w kolorze chyba medium. Tak mi się wydaje.
Tak, mam w kolorze medium, bo on mi najbardziej w sumie pasował. Chociaż nie wiem, ta konturówka jest dziwna, bo jak ją tylko otworzę, to tego nawet się nie da przekręcić, żeby ją wydłużyć, jakby w sensie, no wiecie. I to jest strasznie dziwne, nie wiem, jak to zrobić, bo się boję, że będzie tylko tyle tej konturówki.